Dobrze wiedziała, że na koniach jeżdżą ludzie nawet bardziej okaleczeni niż ona, a niektórzy wręcz od tego zaczynali swoją rekonwalescencję. Widywała ich na zawodach, a kiedyś jeszcze przed wypadkiem wzięła udział w konkursie skoków, z którego cały dochód przeznaczony był dla miejscowego klubu jeździeckiego zrzeszającego osoby fizycznie upośledzone. Podziwiała, jak dzielni to ludzie, a także współczuła im. Natomiast teraz nie mogła znieść myśli, że ktoś mógłby to samo odczuwać w stosunku do niej. Nie, nie da nikomu takiej szansy. Powiedziała już raz, że nigdy nie wsiądzie na konia i będzie się tego trzymać. Jakieś dwie godziny później, gdy Joe i bliźniacy wrócili już ze szkoły, Tom otworzył bramę areny i pozwolił pielgrzymowi wrócić do boksu. Grace wcześniej uprzątnęła to miejsce, wysypała nową warstwę trocin. Tom zaś pilnował, by nic się jej nie stało, gdy stawiała do boksu wiadro z obrokiem i zawieszała nową porcję siana. Gdy odwoził ją doliną do domu nad potokiem, słońce stało już nisko, a skały i gibkie sosny na zboczach rzucały na bladą trawę długie cienie. Nie odzywali się do siebie. Grace zaś zastanawiała się, dlaczego milczenie w towarzystwie tego mężczyzny, którego przecież znała od tak niedawna, nigdy nie wprawiało jej w zakłopotanie. Widziała, że w tej chwili Tom nad czymś się zastanawia. Okrążył Chevroletem dom i stanął przy tylnym ganku, wyłączył silnik, rozparł się w fotelu i spojrzał jej prosto w oczy. Grace, mam pewien problem. Zawiesił głos, a ona nie była pewna, czy w ogóle powinna się odzywać. Zresztą Tom szybko znowu przemówił. Zawsze, kiedy pracuję z jakimś koniem, lubię znać jego historię. Najczęściej zwierzę samo z siebie potrafi bardzo wiele wyjawić. W gruncie rzeczy uważne spojrzenie jest lepszym informatorem niż sam właściciel. Bywa jednak, że koń ma tak pomieszane w głowie, że potrzeba czegoś więcej. Wówczas muszę wiedzieć, co poszło nie tak. I nader często nie jest to nic oczywistego, lecz jakaś drobna rzecz, która ułożyła się źle, być może na chwilę przed samym wypadkiem. Grace niewiele rozumiała z tych słów, siedziała więc ze zmarszczonymi brwiami. Gdybym, powiedzmy, wjechał tym starym Chevroletem na drzewo, to jeśli ktoś by mnie spytał, co się stało, nie odpowiedziałbym przecież, no wiesz, walnąłem w drzewo. Raczej tłumaczyłbym, że wypiłem za wiele piwa, że była plama oleju na drodze, albo że słońce mnie oślepiło, czy coś takiego. Rozumiesz, co mam na myśli? Pokiwała głową. Zupełnie nie wiem, czy chciałabyś o tym rozmawiać i zrozumiałbym, gdybyś nie miała takiej ochoty. Ale jeśli mam zobrazować sobie, co się dzieje w głowie pielgrzyma, to bardzo by mi pomogło, gdybym wiedział coś więcej na temat wypadku i tego, co dokładnie stało się tamtego dnia.
Grace złapała się na tym, że bierze głęboki oddech. Odwróciła wzrok od Toma, spojrzała na dom i spostrzegła, iż przez okno kuchenne można zobaczyć salon. Dzięki temu była w stanie dojrzeć niebieskawy płomyk monitora komputerowego, a przy telefonie matkę odcinającą się na tle światła blednącego w dużym frontowym oknie. Grace nikomu dotąd nie mówiła, co naprawdę zapamiętała z tamtego dnia. Przed policjantami, prawnikami, lekarzami, a nawet własnymi rodzicami udawała, że większość tego, co zaszło, wymazało się jej z pamięci. Problem stanowiła Judith. W dalszym ciągu nie wiedziała, czy jest w stanie o niej mówić. Albo o Gulliverze. Znowu spojrzała na Toma i się uśmiechnęła. W jego oczach nie dostrzegła ani śladu współczucia, natomiast od razu zrozumiała, że ten ją akceptuje, nie zaś osądza, co mogło wynikać z faktu, iż znał ją tylko taką, jaką była teraz, kulawą, stanowiącą tylko cząstkę jej całości, którą była wcześniej. To nie musi być teraz, powiedział miękko. Wtedy, kiedy będziesz gotowa. I tylko wtedy, gdy będziesz chciała, okej? Dojrzał coś za nią, a kiedy Grace podążyła za jego spojrzeniem, zobaczyła wchodzącą na ganek matkę. Znowu odwróciła się do Toma i kiwnęła głową. Zastanowię się nad tym, powiedziała. Robert uniósł okulary na czoło, odchylił się w fotelu i przez dłuższą chwilę pocierał oczy. Rękawy koszuli miał zakasane, a krawat leżał rzucony pomiędzy sterty papierów i książek prawniczych, które piętrzyły się na jego biurku. Z korytarza dobiegały już odgłosy sprzątaczy przesuwających się systematycznie z jednego pomieszczenia do drugiego i co jakiś czas mówiących do siebie coś po hiszpańsku. Wszyscy inni pracownicy poszli do domu przed czterema, może pięcioma godzinami. Bill Zachs, jeden z młodszych partnerów, usiłował go namówić, aby wraz z nim i jego żoną poszedł na najnowszy film Gerarda Depardieu, którym, o którym się sporo teraz mówiło. Robert wykręcił się tym, że ma jeszcze zbyt wiele pracy do wykonania, a poza tym zawsze coś go denerwowało w nosie tego aktora. Widzisz, nie wiem czemu, ale on mi trochę przypomina penisa, powiedział. Bill, który skądinąd mógłby uchodzić za psychiatrę, spojrzał na niego z nadrogowych oprawek okularów i zadał komicznie freudowskim tonem pytanie, czemu Robert takie skojarzenie uznaje za niepokojące. Następnie rozbawił kolegę opowieścią o dwóch niewiastach, których rozmowę podsłuchał w metrze. Jedna, która akurat była w trakcie lektury książki o tym, co naprawdę znaczą sny, tłumaczyła drugiej, że jeżeli śnią się jej węże, oznaczało to, że ma obsesję na punkcie penisów. Na co druga prychnęła i powiedziała, wiesz, to byłaby prawdziwa ulga, bo mnie się śnią tylko penisy.
Bill nie był jedyną osobą, która do, dokładała ostatnio sił, aby go rozbawić. Wydawało się Robertowi to nawet sympatyczne, w sumie jednak wolał, aby wszyscy dali sobie spokój. Fakt, że przez kilka tygodni był sam, nie usprawiedliwiał tak znacznej sympatii, dlatego też Robert podejrzewał, iż koledzy muszą w nim wyczuwać jakieś głębsze strapienie. Jeden nawet zaproponował, że przejmie od niego sprawę Danforth Securities, jedyną właściwie rzecz, która jeszcze trzymała go przy życiu. Każdego wieczoru od niemal już trzech tygodni pracował nad nią do późna, czasami aż do wczesnych godzin porannych. Szczegóły niemal całkowicie zapełniły twardy dysk w jego laptopie. Była to jedna z najbardziej skomplikowanych spraw, z jakimi kiedykolwiek miał do czynienia, opiewająca na miliardy dolarów, które jakby się rozpłynęły w labiryncie kompanii rozrzuconych na trzech kontynentach. Tego dnia przeprowadził dwugodzinną konferencję z prawnikami i klientami rezydującymi w Hongkongu, Genewie, Londynie oraz Sydney. Wprawdzie różnica czasu była koszmarna, lecz o dziwo to jakoś trzymało go na nogach, a co ważniejsze, tak bardzo zajmowało, że nie za bardzo nawet miał czas na uświadomienie sobie tęsknoty za Grace oraz za Annie. Otworzył przemęczone oczy i nachylił się nad przyciskiem na nowo, aby, aby przyciskiem na nowo wybrać połączenie telefoniczne. Rozparłszy się w fotelu, patrzył przez okno na światła na iglicy budynku Chryslera. Numer, który podała mu Annie, był cały czas zajęty. Doszedł do skrzyżowania Fifth Avenue oraz fifty-ninth Street, zanim zdecydował się zatrzymać taksówkę. Chłonne wieczorne powietrze dobrze mu robiło i nawet przez chwilę zastanowił się, czy by może w ogóle nie wrócić na noc do domu przez park, pieszo. Robił to już kilkakrotnie, gdy była noc, ale raz popełnił błąd i powiedział o tym Annie. Wrzeszczała na niego dobre dziesięć minut, wielokrotnie dopytując się, czy zwariował i czy na pewno chce być wypatroszony żywcem. Zastanawiał się, czy pośród nagłówków prasowych nie umknęły mu jakieś wzmianki o jakichś szczególnych zagrożeniach, ale nie była to raczej dobra okazja, aby o to dopytywać. Z nazwiska wyczytanego na desce rozdzielczej wywnioskował, że kierowca jest Senegalczykiem. Ostatnio zdarzało się ich coraz więcej, a Robert niekiedy kompletnie ich zaskakiwał, zwracając się do nich Wolof czy Jola. Gdy teraz sytuacja się powtórzyła, siedzący za kierownicą młodzieniec omal nie zderzył się z autobusem. Porozmawiali chwilę o Dakarze oraz miejscach, które znali obaj, w efekcie czego jazda stała się tak niebezpieczna, iż Robert po niewczasie pomyślał, czy przemarsz przez park jednak nie byłby ostatecznie lepszym rozwiązaniem.
Z apartamentowca, przed którym się zatrzymali, wyszedł Ramon i otworzył drzwi taksówki, podczas gdy kierowca wylewnie dziękował za napiwek, oznajmiając, że będzie się modlił o to, aby Allah obdarzył Roberta licznymi, silnymi synami. Po tym jak Ramon przekazał mu świeżutką wiadomość o gwieździe, która właśnie podpisała kontrakt z Metsami, Robert wsiadł do windy, dojechał na piętro, po czym wszedł do mieszkania. W pomieszczeniu było ciemno, a dźwięk zamykanych drzwi rozszedł się echem po martwym labiryncie pokoi. W kuchni znalazł kolację przygotowaną mu przez Elzę i tradycyjną kartkę z informacją, co, co to za danie i jak długo podgrzewania w mikrofalówce potrzebuje. Równie tradycyjnie, z poczuciem winy, wrzucił posiłek do śmieci. Zostawił w odpowiedzi kartkę, dziękując, zarazem jednak prosząc, aby nie troszczyła się o gotowanie, też on może przecież coś zamówić albo sam przyrządzić. Tak czy inaczej, taki sam proceder powtarzał się co wieczór. Mówiąc prawdę, bolesna pustka mieszkania przygnębiała go tak bardzo, że na ile tylko mógł, unikał pobytu tutaj. Najtrudniejsze były weekendy, kilkakrotnie szukał ulgi w wycieczkach do Chatham, ale tam poczucie samotności doskwierało mu nawet jeszcze bardziej. Na dodatek pewnego razu po przyjeździe stwierdził, że zepsuł się termostat w należącym do Grace akwarium z tropikalnymi rybkami i wszystkie pozdychały z zimna. Z czymś w rodzaju rozpaczy przyglądał się ich małym pomarszczonym szczątkom unoszącym się na powierzchni. O niczym nie powiedział Grace, ani nie powiedział też Annie. Zrobił jednak staranne notatki i w sklepie zoologicznym zamówił przedstawicielki tych samych gatunków. Od chwili wyjazdu Annie oraz Grace telefoniczna rozmowa z nimi stała się głównym punktem każdego dnia Roberta. Teraz jednak, kiedy całymi godzinami nie udawało mu się nawiązać połączenia, bardziej niż kiedykolwiek odczuwał potrzebę usłyszenia ich głosów. Starannie zapieczętował worek ze śmieciami, aby Elza nie mogła stwierdzić, co się stało z przygotowaną przez nią kolacją. Wyniósł torbę na korytarz, a gdy ustawił ją w przeznaczonym na to pomieszczeniu, usłyszał dźwięk telefonu, więc rzucił się pędem do mieszkania. Zanim dotarł, automatyczna sekretarka zdążyła się już włączyć. Musiał więc przekrzykiwać się z nagraniem własnego głosu. Znalazłszy odpowiedni przycisk, zablokował automat i sapnął. Poczekaj, jestem, jestem! Ojej, ledwie dyszysz, gdzie ty byłeś? A wiesz, trochę szalałem na mieście. Rozumiesz, te wszystkie bary, kluby, inne rzeczy. O Boże, jakie to jest męczące. Mm, nie nabieraj mnie. Wcale nie zamierzam. A jak rzeczy się mają tam, gdzie pląsają sarny i jelenie? Przez cały dzień usiłowałem się dodzwonić. No, przepraszam. Mam tutaj tylko jedną linię, a ludzie z pracy usiłowali zawalić mnie faksami. Annie poinformowała, że Grace pół godziny wcześniej próbowała złapać ojca pod numerem biurowym, ale najwidoczniej zdążył już wyjść. Teraz udała się już do łóżka, ale prosiła, aby mu przekazać, że go kocha.
Gdy Ani opowiadała mu o całym swoim dniu, Robert przeszedł do salonu, nie włączając świateł, usiadł na sofie przy oknie. Głos miała znużony i przygnębiony, a wszelkie próby rozbawienia jej spełzały na niczym. No dobrze, ale co z Gracie? Nastąpiła krótka chwila ciszy, a potem Ani głośno westchnęła. Ach, prawdę mówiąc, sama nie wiem. Mówiła teraz ciszej, najwidoczniej po to, aby córka jej nie słyszała. Obserwuję, jak jej się tutaj układa z Tomem Bookerem i Joe'em. Pamiętasz, wspomniałem ci o tym dwunastolatku. No i trzeba powiedzieć, że wygląda to całkiem dobrze. Kiedy jest z nimi, mam wrażenie, że czuje się świetnie. Kiedy jednak zostajemy tylko we dwie, naprawdę nie wiem. Ach, powiem ci szczerze, że doszło do tego, iż nawet nie chce na mnie spojrzeć. Znowu westchnęła. Ach, no cóż. Zamilkli oboje. Robert zaś słyszał dochodzący z ulicy odgłos syren pojazdów, gnających do jakiejś kolejnej bezimiennej tragedii. O, tęsknię za tobą, Annie. Tak, wiem, powiedziała. My też za tobą tęsknimy.